Pora by znowu zniszczyć życie Sansa. Przepraszamy, osoba, którą chcesz skrzywdzić, jest na wakacjach. O, biedny Sans jest na terapii. Hej, ty byłeś tym gościem, który się ze mną steamował. Przynieś mnie tu na parking QT. Zniszczę cię. Przepraszam, nie mogę z tobą tam walczyć. Możemy za to zawalczyć na tym czarnym polu bitewnym. Zamknij się, kupo grzybków! Ja, przepiękny Frisk, uprzejmie odmówię. Nara laska SMH! Hej Charles, wbij na kanał. Okej, jestem tu. Słuchaj Karol, to co zrobiłeś było nie fair i niesprawiedliwe. Co jeszcze chcesz finansowej rekompensaty? Ha! Wciąż żyję! Poddaj się ty odgrzany hot dogu, to koniec! A, i przy okazji zjadłem 3 zamiast 2. Nie. Nie ponownie. Oj tak.
To tyle już na dzisiaj. Oj nie.